Po wielkiej wodzie wielkie sprzątanie. No a straty są olbrzymie. Wiele ulic jest zalanych, natomiast y, starówka, rynek to jest wyspa.
W Jeleniej Górze zaświeciło słońce. Mieszkańcy miasta szykują się lub rozpoczęli wielkie porządki.
Od dwudziestego trzeciego września do czwartego października odbędzie się bezpłatny wywóz odpadów wielkogabarytowych.
O skali zniszczeń wywołanych powodzią będziemy mogli mówić dopiero za jakiś czas. Jedno jest pewne, opadów w Jeleniej Górze było więcej nawet o dwadzieścia procent niż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku.